Elo, elo i witam was na moim kanale. Ja, Marcinek, dajcie w górę, subskrypcji kanał, dajcie w górę. Widzowie, dzisiaj gramy w Kitty. Widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy tryb imprezowy. Zobaczymy, co się zmieniło w tej grze. Bo wiecie, kiedy ostatnio nagrywałem z tej gry. Dobra, jesteśmy Mini Games Kitty. Nie wiem, czy jest update halloweenowy. Co to? Już jest runda? 15 sekund? O nie, ja mogę się wtedy przekształcić. O nie! O nie. Jesteśmy zamienioni w rzecz, tylko gdzie ja mam? O, tak. Ej, to jest tłusty krab! To jest mapka SpongeBoba! Widzowie, zobaczcie. Bikini dolne. Co to jest za głowa Kitty? Bikini dolne! A to jest mój klon, dobra. Włączone, klon. Kolejnego klona jeszcze zespełnię i będą trzy klony, nie będzie wiedział gdzie. Tłusty krab, tłusty krab. Wiecie, co to jest, widzowie, SpongeBob? Taka bajka po prostu. Klonuj. Pójdź. Tutaj sklonowałem się i idę. I to jest Planktona? To jest dom Plank... Tutaj... To jest... Nie pamiętam, jak to się nazywało. To jest Planktona.
O nie, jestem sobą. A! O nie, jestem sobą. O nie, a, o nie, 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 nie. A nie, o nie, fight, tararara. O, tyle ja wygrałem? Nie wiem, którego kupić. Myszą, o. Chcę kupić agenta. Kupimy tego agenta. Jest wyposażony. Nie, już nie możemy. Dobra. Chapters. Dobra, jesteśmy. O, jakiś. Dobra, gramy. O, jestem, ale fajnie wygląda, taki agent jest. Nie! Szybko, szybko, szybko. O, to jest pierwszy house. Ej, chyba ktoś już użył tego klucza, nie wiem. Jest. A, kot! A, kot ze mną! Jest! A, kot! Nie! Otwarte. Karta, biegnij na dół.
Wchodzę, wchodzę. Dobra, nie ma tu kota. Idź. A, kot! No znowu! No nie! Widzowie. Mysz! Nie! Nie! O nie! Widzowie. Nie. Przegrana. Dobra, to już jest koniec odcinka. No to pa pa! Pa!